Nie. Czy to jest do- działające? Tą kamerę widziałem. Widzę kamerę. Oj. Aktywowałem lampę jakąś. I tabliczka. Solid Security. Aj. No siemanko, z tej strony Urbex with Passion i dzisiaj jesteśmy pod opuszczonym ośrodkiem żeglarskim, yy, który prawdopodobnie jest okamerowany, bo widziałem słup z kamerami. Dlatego obszedłem ten yy, ośrodek dookoła i tutaj widzę prawdopodobnie wejście. Tylko niestety niedużo wiem o tym ośrodku. I też nie wiem, czy on faktycznie jest chroniony, czy nie. Tam jest widok na główną bramę. I nie wiem, czy tam na przykład nie siedzi ochroniarz. Ale dzwoniłem na domofon i cisza, więc chyba, chyba nikogo tu nie ma. Tam jeszcze tylko patrzę. Okej. Okay. Dobra. Jesteśmy przy łodziach, opuszczonych łodziach. Yy, jesteśmy w ciekawym miejscu, bo jest tutaj generalnie zwykła graciarnia. Przepraszam, że tak chwilowo zgubiłem wątek i tak trochę cicho mówię, ale niestety o tym ośrodku nic nie wiem i aktualnie otwieram kraty do tego pomieszczenia. Dobra, żeby nie hukło bardzo.
Także jesteśmy w barze, bo widać bilard. Może założę sobie rękawiczki, myślę, że to już pora na to idealna. Także tu weszliśmy, są jakieś e, resztki wyposażenia i instrukcji B H P, bo zgaduję, że to było zaplecze tego baru, który się, który się tutaj znajduje. Troszkę jestem zestresowany, powiem szczerze. I o, jak widać, zostało całe wyposażenie, jak na przykład szklanki albo talerze, nawet jakiś materiał chyba. Nie, to jest rura P C V. Jak widać, został jakiś fotel pojedynczy i łazienka. Tu chwilowo zgaszę lampę. Przepraszam, że tak w ogóle cicho mówię, ale po prostu jest to ośrodek, który jest w ogóle yy, tak jakby nie jestem z nim yy, okiełznany. To znaczy nie mam pojęcia, czy tu jest ochrona, czy nie. Ale <clears throat> na głównym słupie przy bramie wejściowej widziałem kamery, dlatego na razie staram się tak uważać. Tutaj widać stół do bilarda, nawet kije się zachowały i kreda, kij, może gdzieś nawet bile są. Fajnie by było, by je były, jakby były. Kurczę, zapomniałem rozglądać się za kamerami, bo nie wiem, czy one nie będą też w środku. Tu jak widać jest sterta styropianu. A tu jest <clears throat> ten stół do bilarda i kije. I fajne koło ze statku. Bo nie wiem, czy wspominałem, ale jest to ośrodek żeglarski. Jak widać, tu są opuszczone łodzie. I tam jest chyba największa atrakcja dzisiejszego urbexu, bo jest to opuszczony basen. Ale Rozglądam się jeszcze, czy na pewno tu jestem bezpieczny. Tam, tam były kiedyś e, domki letniskowe, jak się nie mylę. Tylko zostały one wyburzone. Tu byliśmy w tym barze. Tu można wyjść na górę tego. Jednak to chyba sobie odpuszczę, żeby nie rzucać się ewentualnie bardzo w oczy. Tam na główną bramę. O, ale widać, że tu jest graffiti. To trochę mnie uspokoiło. I tabliczka. Solid Security. Aj. Ale tu jest dziura. Jakieś drzwi. Mamy wejście do środka. To jest domek żeglarza. Troszkę sobie. O, dobra. Jak widać, raczej środek jest wygra... cały wyniesiony, że nie ma za bardzo wyposażenia. Ojej. To schody... Jejku. Schody drewniane to nie jest nic dobrego. Tu widać, że deska się zapadła. Tak tylko zerknę, bo to są, to jest naprawdę w słabym stanie. To się całe trzęsie, jak po tym, po tym chodzę. Generalnie, jak będę schodził po tych schodach, mogę powiedzieć o jednej informacji, jaką znalazłem o tym obiekcie. No to ta informacja brzmi następująco. Został on opuszczony prawdopodobnie mniej więcej przed tą całą pandemią, która wywróciła świat przez chwilę o sto osiemdziesiąt stopni. Więc tylko tyle znalazłem o tym ośrodku. Martwi mnie trochę tamta tabliczka Solid Security. Dobra, przymykam te drzwi. Prawdopodobnie... A, to jest zamknięte. Okej. O, tam widać jezioro. Tam zaraz podejdę. Jeszcze tylko zrobię zdjęcie może. Myślę, że wyjdę chwilowo na teren, poza teren, żeby zobaczyć ten budynek, bo prawdopodobnie w nim były magazynowane łodzie, bo służył on prawdopodobnie do cumowania ich. Znaczy, nie cumowania, tylko wodowania. Jak widać, tam już są łodzie czynnych ośrodków.
Trochę wyszedłem na e, widok. Jak widać, jesteśmy e, przed jeziorem. Może tutaj wejdę. A, tu jest kładka po prostu. Czyli w sumie można pomyśleć, że to jest dostępne, bo ja w sumie nie przechodziłem jakoś specjalnie przez płot. Nawet tego płotu nie było. Oj, co to jest? To się tak słabo trzyma. Okej. Oczyszczalnia ścieków. To mogą być ludzie. Kurczę. Oni mogą mnie trochę podkablować, więc idę szybko. Jesteśmy w oczyszczalni ścieków. Tylko troszkę moja lampa nie domaga. Tutaj jest mnóstwo rur. I nie muszę chyba tłumaczyć, do czego to ten budynek służył. Tak jak sama nazwa mówi. Tam się nie pakuje, bo tu jest mnóstwo folii. Nie chcę specjalnie hałasować. Ale chyba jest wyłączone. I rozdzielnie. Teraz tylko patrzę, czy nie ma nigdzie kamer, ani czujek. Przy tym by ewentualnie mogło być. A te rozdzielnie wyglądają dosyć świeżo. Nie oszukujmy się. O, to jest tylko takie pojedyncze pomieszczenie. Czyżbym musiał je znowu obejść? Czy to wygląda na coś świeżego? Chyba nie. Już jest trochę zardzewiałe. Bo już te drzwi są otwarte. Wątpię.
Jesteśmy w toalecie i jejku, jakie to są pajęczyny wielkie. Ale chyba znaleźliśmy wejście. Jakieś łóżko. Jest przejście dalej. Aha. A, kurde. Chyba nie ma wejścia do tego. A tu stół, o, resztki stołu do ping-ponga. Chyba nie ma przejścia na górę. Kurde. Czyli w sumie niepotrzebnie się tutaj pakowałem. Na co wychodzi. Prawdopodobnie po prostu ktoś tutaj sobie mógł spać na przykład. Idę w górę. Idę obczaić główny budynek. Tu nie widzę żadnych kamer. To dobrze. Tu zaraz będzie główna brama. Może przejdę tędy. Jak widać, tu można dostrzec altankę. Ale... O! I wielką dziurę, która się zapadła. Także powoli zbliżamy się do głównego budynku, który niestety nie jestem w stanie określić, w jakim stanie jest. Ha. Znowu tabliczki Solid Security. Mnóstwo. Widzę kamerę. Oj. Aktywowałem lampę jakąś. Dobra. Nie wiem, spróbuję to obejść od drugiej strony. Aktywowałem jakąś lampę, czyli tam jest prąd. Dobra. Schodzę tędy. Hmm. Kurczę, zapaliłem jakąś czujkę. To jestem pewien, bo yy, lampa się uruchomiła, jak się zbliżyłem do budynku. Czyli tam jest yy, dalej podpięty prąd. Spróbuję iść dołem. Tam jak widać jest czynny ośrodek. To nawet ludzie są na polu. Ja tylko sobie tutaj przechodzę kulturalnie. O, jak widać jest ta stacja do cumowania.
O, i tu jak widać jest ogromne jezioro. O, tam są ludzie. Ty, tam są ludzie normalnie. Dobra. Dobra. Zapytałem jakiegoś gościa, jak wygląda sprawa z tym. Oj. Jakieś... Przejścia nie ma, wstęp wzbroniony. Tędy spróbuję to obejść. Jak widać, tutaj jest jakieś ognisko i chyba tu był park linowy. I tam jakaś tyrolka. Na takie coś mi to wygląda. Hmm. Chyba przejścia nie ma. Ale jest kamera. Czy to jest do... działające? Tą kamerę widziałem. Kurczę. Trochę się boję. Jest ryzyko. Tyle powiem. Hmm. Spróbuję tu zejść. Okej. Może tędy. Bo zasilanie jest na pewno w tym hotelu, to jestem pewien. Jak widać, jest mnóstwo kabli. Obiekt chroniony. Kolejna tabliczka. Uwaga, przejścia nie ma. Kurczę. A oprócz przejścia nie widzę też nigdzie wejścia. Kurde. Ale widać, że ktoś tutaj był, bo to kredą jest porysowane.
Tu wejścia nie ma od przodu. To się w tych pokojach zawrócę może. Obiekt monitorowany. Tu coś jest. Tam jest czujka. Ale to jest do lampy. Jak się nie mylę. Tu jest tylko piec. Prawdopodobnie nie ma przejścia dalej. Znaczy prawdopodobnie, nie widzę tam nigdzie przejścia. Chyba że po prostu jestem ślepy. No czuję niedosyt, no. Ale jest też spore ryzyko, tak jak mówię. Znaczy spotkania z ochroną bądź policją nie należą do najprzyjemniejszych. Także myślę, że powoli będę kierował się ku wyjściu. Tam jest ten basen, ale na basen są chyba skierowane kamery. Jak się nie mylę. O, tu jest ta dziura, którą wchodziłem. Także myślę, że to by było na tyle z tego nie do końca udanego urbexu. Ale tak jak mówię, jest po prostu dość spore ryzyko, że ktoś mnie ewentualnie przyuważy. Tam jest ten basen, ale tam jest słup z kamerami, który jest skierowany na ten basen. Oj. Trochę mnie boli, że... Kurde. No, miejscówka mega. Nie ma co się oszukiwać. Ktoś podjechał pod główną bramę? Chyba. Chyba tak. Także kończąc pod tym basenem, powiem, że to by było na tyle. Ja byłem Urbex with Passion i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.